Bezsenność? Uuu, bezsenność to rzecz. Bezsenność to rzecz straszna. Yy, yy, niestety yy, yy, mam problem też ze spaniem z, z różnych względów. I w, yy, to znaczy nie z takich względów, bo oczywiście bezsenność to się w tym momencie może kojarzyć, nie wiem, z, z narkotykami albo coś w życiu. Nie. Ale, ale no, że straszliwa, dlatego że potem jest trudno funkcjonować w ciągu dnia. Bezsenność może powstać z różnych jakby powodów. To może być, mogą być jakieś straszliwe przeżycia, to mogą być, może być duży stres, to może być nadużywanie trunków na przykład. To może być, to mogą być, to może być nadużywanie, to może być nadużywanie narkotyków, jak mówiłem, czy w ogóle używanie narkotyków. Ale generalnie bezsenność jest to coś, co mm, powoduje, że człowiek przestaje być twórczy i bardziej zajmuje się tym, żeby zasnąć, niż tym, żeby tworzyć cokolwiek. Boks kojarzy mi się od razu z y, y, pierwsze takie wrażenie Felix Stamm. Y, wyprowadzanie chłopaków z ulicy na piedestały, kształtowanie charakterów, y, coś dobrego. Kaczyńscy nie potrafią kupić społeczeństwa, mają wielokroć bardzo dobre intencje, niestety realizacja tych intencji jest częstokroć fatalna. Bracia Kaczyńscy sami, bez na przykład Jana Marii, Marii Rokity i, i Donalda Tuska, opóźniają, opóźniają i tak już, i tak już opóźniają rozwój Polski, która jest, jest i tak już opóźniona w stosunku do, do krajów Europy Zachodniej z racji chociażby zaborów i, i tym podobnych rzeczy. Właściwie czasami widzę krok wstecz, a nie, a nie postęp. Budowlańcy, osoby przebywające czasowo w Irlandii, w Anglii i Niemczech. Choroba Ona brzmi może dziwnie, ale rzecz oczywiście straszna, a, ale też może być przyczyną do zmiany postępowania i do czegoś, może być, może, może, może spowodować coś pozytywnego. No, ale tutaj trzeba bardzo dużej siły, bardzo dużej woli, bardzo dużej chęci poprawy, nie wiem, sposobu życia. Czasami sprawa nieodwracalna, ale bardzo często można z choroby, czy swojej, czy z choroby kogoś bliskiego wyjść, jeżeli bardzo się tego chce. Dom, najważniejsza chyba, yy, dla mnie przynajmniej, najważniejsza, jedna z najważniejszych rzeczy w, w życiu, to jest ostoja, to jest, to jest spokój, to jest oddech, to jest poczucie wolności, własności, niezależności, nawet ucieczki od, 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 od tego wszystkiego, co, od tych wszystkich stresów, od tego, co nas otacza. Głód kojarzy się w, oczywiście z, w pierwszym, pierwsze takie skojarzenie to jest pożywienie, ale takiego prawdziwego głodu, jeśli chodzi o pożywienie, nie zaznałem nigdy. Natomiast znane mi są różne inne formy głodu, o których niekoniecznie chcę mówić. Jan Maria Rokita. Postać bardzo skomplikowana, ale wierzę w jego szczere intencje i wierzę w to, że państwo kocha ponad siebie, Polskę kocha ponad siebie, a siebie kocha bardzo. Chciałbym, marzę o takim momencie, kiedy przyjdzie czas na partię, która, partię liberalno-konserwatywną, która będzie w takim właśnie duchu rokitowskim, czyli jednocześnie i fantazja, i dyscyplina, ale niekoniecznie z przywódcą Janem Rokitą. On powinien być duchem tej partii, natomiast przywódca powinien być mniej chaotyczny, mniej, bardziej zdyscyplinowany. Kac. Kac to jest podstawowa <laughs> chyba przyczyna w, w, w alkoholizmu, bo, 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 bo jest tak straszny, że człowiek nie chce do tego kaca dopuścić, więc pije dalej.
Kariera dzieli się na karierę prawdziwą i na karierę nieprawdziwą. Kariera prawdziwa to jest realizowanie swoich y, jakichś wewnętrznych potrzeb, a kariera nieprawdziwa jest to dążenie do zaspokojenia narcyzmu. Kononowicz to taki współczesny Lepper, tylko że bardziej romantyczny i, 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 i chyba jednak nie, prze, nie przekroczyłby tej, tej granicy, którą Lepper przekroczył. I nawet jakby robił coś głupiego, to robiłby to z sercem i, i, i z wiarą. Kwaśniewski, osoba bardzo przebiegła, o bardzo dużej inteligencji, osoba, która stawia interes grupowy ponad interes państwa, a jednocześnie potrafi kupić, kupić całe społeczeństwo. Bardzo cwany człowiek. Lewica. Jeszcze się rany nie zabliźniły. Nienawidzę lewicy. Mam nadzieję, że pod koniec życia będę uważał, że jest to potrzebna w kraju opcja, ale to już musi być inna lewica, to muszą być rzeczywiście ideowcy, a nie kolesiostwo. Media. Zależy jakie media, to znaczy zależy od, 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 od czasu. Współczesne media, powiedziałbym w ten sposób. Coś, co się pogubiło. Media mogą, mogą kreować bardzo fajne, bardzo dobre rzeczy, mogą, mogą kreować coś dobrego, a jednocześnie mogą przyczynić się do jeszcze większego chaosu, jeszcze większej, jeszcze większej niepewności. Media współczesne stały się, właściwie równają nie w górę, tylko równają w dół. Media współczesne to pogoń za dużymi pieniędzmi. Narcyzm, jaki jestem piękny. Obciach, no to jest coś głupiego po prostu, jakieś, no nie wiem. Obciach to niekontrolowanie emocji i, i walnięcie coś z, nie wiem, z grubej rury albo zrobienie jakiej, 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 jakiejś bzdury. No. Jeszcze obciach jest tym większy, im bardziej, im, im bardziej człowiek obciachowiec ma świadomość obciachu.
Pieniądze, rzecz bardzo potrzebna po to, by realizować swoją wolność, ale mają być nie przyczyną tworzenia, tylko efektem tworzenia. P jak Polacy, taka jedna z dziwniejszych nacji w, w, na świecie, moja ukochana, moja, jestem Polakiem. Naród, który potrafi zbudować bardzo dużo i potrafi to wszystko w sekundę zniszczyć. Policja to instytucja wymagająca bardzo dużych reform. Instytucja, która jest, stanowi o bezpieczeństwie państwa, którą można porównać do drużyny księcia Polan na przykład. Jeżeli jest głodna, to staje się zagrożeniem, a nie, nie ostoją jakby nie, a nie gwarantem bezpieczeństwa państwa. Instytucja bardzo mi bliska, choćby z tego względu, że mój dziadek był przedwojennym policjantem i bardzo mi zależy na tym, by chociażby z pamięci, z pamięci dla dziadka, by, by ta instytucja cieszyła się dobrym imieniem, ale żeby cieszyła się dobrym imieniem, trzeba dać jej odpowiednie uprawnienia i odpowiednie pieniądze. Polska muzyka, no to jest temat, też temat rzeka, tym bardziej, że, że dotyczy w jakimś stopniu, znaczy dotyczy po prostu tego, co ja robię również. Korporacje wielkie płytowe i w, w których, w których większość udziałów mają zachodni, mają, mają kraje zachodnie, ma, ma Zachód generalnie, doprowadzają do tego, że ta muzyka umiera, że przyjmujemy taką, że coraz mniej jest polskiego ducha w naszej muzyce, coraz więcej jest kopiowania takiej, takiej unifikacji, ale w, ale w złym tego słowa znaczeniu z, z, z muzyką zachodnioeuropejską czy amerykańską. Rozgłośnie radiowe, duże komercyjne rozgłośnie radiowe również w, w, w negatywny sposób przyczyniają się do tego, że polska muzyka umiera. I nie mówię tutaj absolutnie o moim pokoleniu, bo moje pokolenie da sobie radę. Ja mówię o, o, o ludziach młodych, o ludziach, którzy mają bardzo dużo do powiedzenia, ale którzy w pewnym momencie tracą wiarę w, w sens tworzenia, ponieważ praktycznie poza kilkoma festiwalami, których jest znowu te również coraz mniej, nie mają możliwości zaprezentowania tego, co robią. Nie mają możliwości zarobkowania również Po prostu zarobkowanie, no, po prostu nie są, nie są znani, nie są, nie są, nie są lansowani. Posłuchajcie dużych rozgłośni komercyjnych i pokażcie mi y, y, jakąkolwiek z tych rozgłośni, która promuje nowe, nowe nurty w polskiej muzyce. Przecież moja córka nie musi słuchać mnie, czy, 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 czy Nalepy, czy nie wiem, Janka Borysewicza. Dzieciaki mają swoją muzykę i, i, i powinny mieć y, podobne szanse, jakie ja miałem. No. W tej chwili to jest paradoksalne, ale w tej chwili, w tej chwili młodzi ludzie mają mniejsze możliwości niż ja za komuny. Prawica. Prawica była moją ogromną nadzieją, w tej chwili jest wielkim rozczarowaniem. Samochód. Ja bym powiedział samochody, uwielbiam samochody. Ale samochód musi mieć duszę. To nie może być, tutaj nie, nie można patrzeć na to, ile on pali, albo czy na jego, nie wiem, walory bezpieczeństwa. Trzeba po prostu bezpiecznie jeździć. On musi mieć w sobie to coś. Może służyć albo tylko do przemieszczania się, albo też do mm, jakiejś realizacji swoich, swoich przeróżnych tam, nie wiem, upodobań, na przykład do taplania się w błocie albo do szybkiej jazdy, której z kolei nie polecam. Kiedyś bardzo lubiłem jeździć szybko, w tej chwili być może ze względu na wiek już mi przeszło. Seks. <laughs> Trzeba było dziesięć lat temu zapytać. No, rzecz oczywiście podstawowa. Gdyby nie seks, to by mnie nie było. No. Show biznes. Mm, pojęcie zupełnie niepasujące do polskich realiów. Show biznes to pojęcie pasujące do rozwiniętego y, kraju burżuazyjnego, gdzie są duże pieniądze. Starość, nie radość. Chociaż zależy, bo, bo jeżeli w, w młodości wypracuje sobie, się, wypracuje sobie człowiek coś fajnego, to może być to rzeczywiście e, frajda, ale za bardzo ta starość mi się już zbliża do pojęcia śmierci. Wałęsa. Gdyby nie Wałęsa, to nie rozmawialibyśmy w tej chwili na pewno. Gdyby nie Wałęsa, to prawdopodobnie, jeśli udałoby mi się oczywiście wyjechać, nie mieszkałbym w Polsce. Zawiść, narodowa cecha Polaków.
No żona wiąże się oczywiście, to, to właściwie mógłbym to samo powiedzieć, co no przede wszystkim partner, to jest, to jest podstawowa partnerka, to jest podstawowa, podstawowa sprawa, ale wiąże się nie, ściśle również z domem. No, to wszystko dom tworzy nie, to, to jest nie tylko budynek, ale to jest i żona, to są dzieci, to jest rodzina. To jest właśnie dom. I to jest żona, i to jest mąż, i to są dzieci. Gdyby nie żona, to również nie wątpię, gdyby nie moja żona, wątpię, czy, czy, czy w tej chwili też rozmawialibyśmy, bo, bo sam mógłbym w wielu przypadkach, w wielu sprawach nie dać sobie rady. Każdy ma swoje zalety i wady, ale moja żona na pewno ma więcej zalet. Kocham żonę. Tyle.